Witam kolegów hodowców. Dzisiaj robię następny filmik. Co prawda na tym filmi-, na tych filmikach mogą pojawić się gołębie, które już były. I chciałbym kolegów przeprosić, ponieważ zeszyt, w którym zapisywałem adresy, zaginął nam. I dlatego muszę jeszcze raz zrobić filmik. Kto tam będzie widział te swoje gołębie, to najwyżej się odezwie, a jak nie, to są to po prostu nowi klienci. No sorry, ale tak się czasami zdarza. Tu na pierwszym planie jest gołąb szali. Myślę, że samiczka. Numer gołębia to D V dziewięćdziesiąt cztery czterdzieści osiem, dwudziesty czwarty rok, osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest to z jednej strony po synu sto jeden, z drugiej strony po córce Krasa. Bardzo ładna samiczka. Następny gołąb, linia Krasa, ze strony ojca syn Krasa, ze strony matki tak samo Kras czterdzieści pięć. Przybycie to samczyk. Bardzo ładny ptak. I numer gołębia D V dziewięćdziesiąt cztery czterdzieści osiem, dwudziesty czwarty rok, trzysta siedemdziesiąt cztery. Jest następny gołąbek po synu sto jeden, linia Krasa, jeszcze samiczka. Numer gołębia D V dziewięćdziesiąt cztery czterdzieści osiem, dwudziesty czwarty rok, osiemset trzydzieści siedem.
To jest po dziesiątce, osiemset piętnaście, to jest kras. Także wszystko sto jeden dwa razy. Jest samiczka. Numer gołębia D V dziewięćdziesiąt cztery czterdzieści osiem, dwudziesty czwarty sześćset dwadzieścia osiem. To jest z dwóch stron sześćset trzynaście. Knok z jednej, z drugiej strony. Już lepiej się nie da. Piękna samiczka. Jest samczyk z dwóch stron. Po sy-, synie i córce sto jeden. To będzie samczyk. Numer gołębia D V dziewięćdziesiąt cztery czterdzieści osiem, dwudziesty czwarty rok, pięćset dziewięćdziesiąt osiem. Piękny gołąb JANSSEN de KLAK. Jest następny gołąbek, sto jeden razy kras. Syn i córka. To będzie chyba samczyk.
I numer gołębia D V dziewięćdziesiąt cztery czterdzieści osiem, dwudziesty czwarty rok, osiemset osiemdziesiąt dwa. Wszyscy koledzy, którzy kupią u mnie gołębie, gołębie będą dostarczone przeze mnie lub przez mojego syna w okresie przedświątecznym. Tu jest linia Dikopa sto jeden. To będzie samiczka. O, troszkę się podziobała. Bardzo ładna, zgrabna. Dzisiaj wielu hodowców właśnie wraca do tych starych gołębi. Dużo do mnie dzwoni, właśnie mówi, że bardzo dobrze się im sprawdzają te ptaki, pokrzyżowane na różne swoje dobre gołębie. Także D V dziewięćdziesiąt cztery czterdzieści osiem, dwudziesty czwarty rok, siedemset dziewięćdziesiąt osiem. To jest u góry wnuk sto jeden i na dole mamy Dikopa. To jest samiczka osiemset sześćdziesiąt siedem, też ze sto jeden, charakterystyczna, lekko przypłaszczona głowa. Numer samiczki D V dziewięćdziesiąt cztery czterdzieści osiem dwadzieścia cztery osiemset sześćdziesiąt siedem. Jest taka drobniejsza, ale ładna w ręce.
Jest w zupełnej czystości sześćset trzynaście. Linia. Bardzo ładny ptak. I numer gołębia D V dziewięćdziesiąt cztery czterdzieści osiem, dwudziesty czwarty rok, trzysta osiemdziesiąt osiem. Bardzo ładny deklak. Te gołębie w tym roku naprawdę leciały mi bardzo dobrze. To jest, myślę, samica. sześćset trzynaście razy linia krasa. Kapitalnie zbudowany gołąb. Bardzo ładnym okiem. Piękna samica. Naprawdę życzę. I numer gołąbka. D V dziewięćdziesiąt cztery czterdzieści osiem, dwudziesty czwarty rok, trzysta sześćdziesiąt jeden. Czyściutkie sześćset trzynaście plus kras. To jest tak samo samczyk. Kras razy sześćset trzynaście. Numer gołębia D V dziewięćdziesiąt cztery czterdzieści osiem, dwudziesty czwarty rok, osiemset pięćdziesiąt dwa. Z trzeciego lęgu gołąb.
Następny, tak, samczyk, Dykop razy sześćset trzynaście. Kapitalny gołąb w ręce. Yy, jego siostra leciała mi super dobrze w tym roku. D V dziewięćdziesiąt cztery czterdzieści osiem, dwudziesty czwarty rok, czterysta dziewięćdziesiąt osiem. Z ostatniego lotu była trzecia. Nie. czterysta dziewięćdziesiąt osiem. Ten gołąb już był, ktoś go zamówił też, ale niestety nie mogę otworzyć tego. To jest oryginalny, wygląda tak jak stary Kras. Syn razy córka Krasa. Kapitalny ptaszek będzie. Go mi naprawdę dobrze mi się spisują z Krasa. D V dziewięćdziesiąt cztery czterdzieści osiem, dwudziesty czwarty rok, pięćset siedemdziesiąt siedem. I tutaj jest y, linia sześćset trzynaście razy Kras. Samiczka. I numer gołębia. D V dziewięćdziesiąt cztery czterdzieści osiem, dwudziesty czwarty rok, sześćset trzydzieści jeden. Dziękuję za uwagę, zapraszam na następny film.